Dzień dobry, witam, dwudziestego dziewiątego czerwca. Jestem razem, otwieram drzwi od domku, a nie od... O, no jak kot mnie wita. Miał? Jesteś głodny? A ja nie mam nawet kiełbaski dla ciebie, ani nic. Więc jest czwartek, ja dzisiaj muszę siedemdziesiąt kilometrów przejechać, więc zrobię to na raty. No co, nie mam nic. Co ja ci dam? Kawałek żółtego sera? Może zjesz. No i gdzie jest to słońce i żar z jasnego nieba? Wszystkie pogody mówiły, że będzie ładnie, a to wcale tak nie wygląda. Uuu, pewnie, że nie. Będzie deszcz. Gdzie słońce? Cholera jasna. No. Odkryłem, odkryłem, że miałem brudną szybkę od kamerki. I tak sobie pooglądałem nie tylko telewizję głupie, nur, głównego nurtu, ale też i kanały niezależne różne. No to tam się na wschodniej granicy grupa Wagnera to wszystko to się robi niebezpiecznie. Czyli tak zwana wojna hybrydowa. Ja pierniczę, <laughs> dwa dni i zjeżdżam. Ale najgorzej mnie martwi dzisiaj pogoda i przeskoczenie siedemdziesięciu kilometrów. No, do Kleszczel muszę dojechać. To jest trzydzieści i później czterdzieści. Nie mogę sobie pozwolić na nienaładowane akumulatory jadąc przez puszczę już. Tam już nie ma nic, tylko jest jezdnia i zielono. Tam już nie ma nic. Nie znam się na kotach, ale on nawet żółty ser je. Więc muszę mu dać. Już, już umrze mi tu z głodu. No masz. No. No mam ostatni plaster. Zjem suchą bułkę, a dam ci. No. Skoro piją mleko, to zje i ser. No. Więc nie mam tu miseczki, nic tu nie mam dla ciebie. A skąd ty w ogóle jesteś? Głodny jak pewnie jak cholera. Dałbym ci kiełbaskę. Ale skąd? No? Smaczne? Dobry serek. Podlaski to właśnie, a? O, rozwiało. Będzie jednak słońce. Kury pieją, że będę. Że będzie. I dobrze, mi już jest ciepło. Kura zapiała kukuryku, albo raczej kogut. tysiąc sto trzydzieści trzy odjazd z Żerczyc. O stąd. Z batyskafu.
I odstawiam. A ja się pomyliłem. Nie siedemdziesiąt, bo to mi policzyło z gminy Rzeczyce. Ja byłem gdzie indziej. I się okazuje, że o piętnaście do przodu. Czyli mam pięćdziesiąt pięć, to ja to przejadę. Tylko się w Hajn-, do Hajnówki dojadę, w Hajnówce się podładuję, a tam nie ma żartów, jak mówiłem, tam w, w zielonym buszu na szosie muszę mieć prąd, choćby nie wiem co, bo tam już niczego nie ma. No i tyle. Więc do wieczora będę w Białowieży. A kto nie wierzy, niech ogląda. A. W stepie szerokim. A nie, tutaj są uprawy. Człowieku, takie cuda to nie w Gdańsku. Przejechałem kilka kilometrów lasem, szeroką, ładną ulicą. Łosia jak zwykle nie było. A to jest ostatnia połać, ostatnia połać pusta przed Hajnówką. Jeszcze w Hajnówce jest pusto i potem już wjeżdżam do Puszczy Białowieskiej. Jest tylko las, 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 las i nic więcej. Nic! Dlatego trzeba mieć paliwa w bród, żeby nigdzie nie stanąć w gąszczu zieleni. O, miało dzisiaj być pięknie, trochę się przejaśnia, ale ogólnie jest na niebezpiecznie deszczowo. Ale co to, jak już tutaj serce bije. A, już niedługo. Zajazd u Jana. Białoruskie smaki Podlasia. Hajnówka. Już niedługo. I tam prosta jak strzała i zaczyna się las. Las zaczyna się znowu. Rezerwat przyrody. Tak jest. Dzisiaj, jutro żubry, film o żubrach. Agroturystyka, wiejska chata, ładne. No zobaczymy, czy
No prześlicznie.
Ten, bo ten dziadek to był taki bogacz. Jego na Syberię chcieli wywieźć, tylko nie zdążyli.
Aha.
No tak, to z którego roku to jest chata?
Y, tu znaleźliśmy, że jedenasty, a tam już tego święcenia, o widzi pan na ścianie, dwudziesty ósmy.
Aha. Ale świetne, ja przepraszam, wejdę pierwszy, żeby pani... Aha.
No, to jeszcze tego dziadka, bo to ten dziadek o ten w carskim mundurze to jest i budowniczy tego domu.
Kapitalne, ale ja powiem pani, że ja, ja sobie nie wyobrażam tamtych czasów, gdybym ja miał teraz tutaj tak się cofnąć i zacząć, i zacząć tu mieszkać, nie?
To łóżko to ten dziadek robił. A dużo ludzi przyjeżdżał na Warszawie mieszkać.
Świetnie. Oj, patefon stary z tubą.
Tak, tak. Nie wiem jak z nim, on jest na chodzie.
Patefon gramatykowy. Aha.
Tylko szkoda mi tej trąby, że ona u mnie niszczeje.
No właśnie, żeby jakoś zakons- zakonserwować, tak?
Jak to się nazywa? Już nie wiem, może komu kiedy odsprzedam.
No są zbieracze albo jacyś ludzie, którzy by na...
Widzi pan, tu ściana jest bardziej północna i nie zachowało się. Chociaż ma, chcemy odsłonić to.
Mhm. Ale kapitalne.
Liczymy się z tym.
To moja koleżanka z Kalisza i mój kolega Michał to będzie zachwycony, jak to obejrzą. No ludzie, dawać, dawać tutaj do...
No dużo osób. Dużo osób zachwyca się. I wszyscy mówią, że to drewno to jest takie solidne.
W te ceny. Mhm.
A jakie były kłopoty te farby pościągać? Takie solidne farby, że farba, drewno idzie, a farba nie odskakuje.
Aha. Śliczne. A tutaj Westfalka pewnie była, prawda?
No to było dziura po piecu, zostało, był piec. Taki duży piec, nie, był taki, o, to tak on na pewno sięgał.
Taka typowa.
Taki solidny piec był, tylko że też wiekowy to musieliśmy już. To są rzeczy wiekowe, to, to nie moje.
Cudowne. Mhm. Świetny i kredens. No to już współcześny, prawda?
No mówię, ta część, z tą częścią były...
Mhm. Tak. A to jest tutaj, to jest tylko do oglądania, czy tutaj też można wynająć to?
Nie, to wynajęli sobie.
Normalnie tu ludzie mogą zamieszkać na jakiś tam czas?
Tak, nie wiem, w tym roku mamy taką ciszę. Wyjątek, jak ktoś przyjeżdżał.
No to za dużo było tych wydarzeń różnych.
Za dużo, tak myślimy, że za dużo tych wydarzeń. Nie były...
O, zobaczcie, jak ślicznie.
Tu dziadek y, miód przechowywał. Tu były takie różne mąki i tak dalej, słoniny.
Mhm.
Nie uratowaliśmy, bo podłoga cała w słoninie, od słoniny, y, od soli.
Mhm. To są świetne, ja nie wiem, jak to się nazywa.
Makatki to się u nas nazywa.
No, no właśnie, ale to...
Też je troszkę reperuję zimą, tak?
Mhm.
No i ta część też ma łazienkę, no tak jak trzeba.
No tak, no to koniecznie, to ja bym sobie sam tutaj <laughs> wynajął. Fajne to jest.
I widok jest fajny, wie pan, jak u mnie gdzieś...
Tak. A jeszcze jakby tu żu- żubry podeszły, czy inne łosie.
Żubra to jeszcze ja nie widziałam, ale te sarny to często.
Mhm. Słuchajcie, coś kapitalnego. No przecież tutaj na wakacje przyjechać to cały urok. Zaraz wezmę namiary, wam podam. Zobaczcie. To jest coś, coś kapitalnego. No nie ma to tamto. Ale bym chciał tutaj tak mieć sześć albo pięć lat i ganiać, hasać po trawie. O. Słuchajcie, prosto z ogródka. Ja takiej ogórkowej jeszcze nie jadłem. Pycha. No wiadomo, że, <laughs> wiadomo, że trzeba ukisić najpierw. O, nagrywamy klamkę pod tytułem Kogucik. Wchodzimy. A od drugiej strony trzeba podnieść, a niektórzy nie wiedzą. <laughs> To jest fajne. O, cyk. I zamknięte. Mamo, tato! <laughs> Świetnie. Ale te kufry, no to jest, tu wszystko jest rewelacja. Kurczę, człowiek by siedział w bloku normalnie, a tu musi się na wsi męczyć, nie? Cholera jasna. No. Tutaj też byłem. <laughs> No. Wiejska chata, osiem kilometrów dziewięć przed Hajnówką.
Co za gdzieś pan chce położyć?
Wiejska chata dziesięć tysięcy sto sześćdziesiąt. O la la. Ładnie. Idą gęsiego. O, przyspieszyłem. Tutaj jest kilkaset koni, pani mówiła. Kilkaset? Czy kilkadziesiąt? Ale to są eksportowe do Włoch. I chyba się domyślacie, po co. Kiedy wjechałem na wyniosłość drogi, oczom mym ukazał się Bagdad. Sindbad, Sindbad, z tobą się żyje weselej. Sindbad, Sindbad, zaczęła się historia ta. <laughs> Nie pamiętam tego, jak to było. Proszę Państwa, siedemnaście kilometrów tablica głosi do Białowieży i wjeżdżamy w Puszczę Białowieską. Tu nie ma żartów, a prąd mamy, tylko lepiej nie krakać. Tak wygląda Puszcza Białowieska. Pchi, też mi coś. Las jak las. No nie zupełnie. A smaczki będą później, na przykład dęby, rezerwat dębów. Ale no powiem wam, że jak byłem tu trzydzieści lat temu, to jechał jeden samochód na psz, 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 po parędziesiąt minut. Jadę Puszczą Białowieską. La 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 la. Nawet w głowie się nie mieszczą takie myśli, jakie mam. Uwaga, samochody tu jeżdżą. I takie tu są chaszcze, tu nie ma ingerencji. Tu leżą drzewa, które spadły, gniją, próchnieją i tak ma być. Tu jest dzicz i to jest wspaniałe. A ten zapach, który ja teraz czuję, właśnie takiego mokrego drewna już, takie jak stara chata. To jest cudowne, to jest zupełnie inne powietrze. Ile tu jest tlenu? Zaraz mi się zakręci, w, zakręci mi się w głowie, będę nieprzytomny od tlenu. Tam to wszystko, to trzeba na spokojnie zobaczyć, idąc krokiem swym, ludzkim. Zobaczcie, to wszystko sobie leży. To tak ma być.
No, żeby tutaj sobie przejść, to trzeba się wysilić. Jak ta biedna zwierzyna tu chodzi, jak się porusza? To widocznie przeskakuje. I hop, hyc. I tylko zielono, zielono jak szlak. No, teraz ja widzę ludzkim okiem, nie przez kamerę, zupełnie lepiej inaczej. No to to nie sposób uchwycić. To by trzeba było kamerę filmową, stanąć, śmiało nagrać. Zatrzymałem się oznaczyć teren, żeby wiadomo było, że z Gdańska też był. Zaraz nie wytrzymam. Na tym właśnie polega Puszcza Białowieska. Tutaj wszystko murszeje, gnije, pleśnieje. I to jest piękne. Nie cywilizacyjny skuter, tylko właśnie to. A, a tu jakieś dzwonki chyba pod ochroną pewnie. Jestem szczęśliwy w Puszczy Białowieskiej. Warto było. Ten zapach. To nie, to, to, to jest nie do opisania. To musi być takie wilgotne. Taki stary strych. No. Tylko te samochody. Masz ty. I te drzewa mają sobie tak leżeć. I to ma sobie żyć swoim życiem. Nikt nie przesuwa, nikt nie usuwa. Aż zgnije, spróchnie, spróchnieje. O to w tym wszystkim chodzi. No, porządek lasu. Sam sobie steruje całym ekosystemem. W, w mchu. O, tego nie widać tak pewnie na filmiku. Ja to mam przed oczyma, nie wiem jak to nazwać, duże, żywe, fajne. Zmieniłem na szerszy kąt, ale przecież to i tak nic nie zmieni. To trzeba zobaczyć żywym okiem. Ale ten zapach, ten tlen, to wszystko. Zobaczcie kolor. No, full kolor. Białowieski Park Narodowy. Ja mam rozładowaną baterię, no ale to tu przyjadę później. Nieprawdopodobne. Skuterem Faster Max.
Pam, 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 pam. Wjechałem do Białowieży, zupełnie nie kojarzę jej tak, ale zaraz trzeba wjechać na tą prostą, prostą, prostą jak szczała i tam na końcu był kościółek. Kościółek czy właśnie, wiem, że wieżyczka pamiętam, ale czy wieżyczka od kościółka? No chyba tak właśnie, od czego. A po lewej stronie natomiast zbliża, to jest po prawej chacie, chacie, po prawej chata, a po lewej będzie niestety nie do ominięcia burza. Burza, grzmoty, deszcz, a ja nie mam gdzie się schować, biedny miś. Muszę koniecznie znaleźć jakieś miejsce do schowania się, bo kurczę, no teraz właśnie nie mogę zajechać, bo ciocia idzie do kościoła na osiemnastą. Gdzie mam się schować? Muzeum Lalek, galeria otwarta. Muzeum Lasu. Nie teraz. Nie teraz. Piękne chaty. A ja szukam schowka dla siebie. Trochę współczesności. Chciałem nagrać wcześniej, a tutaj wojskowe samochody jeżdżą. Właśnie przed chwilą też karetka jechała wojskowa, wiecie, taka typowa z filmu. Zielony wóz, furgonetka z czerwonym krzyżem. <laughs> Ja bym nie chciał mieszkać w takich okolicznościach. Nie wiem, czy to dobrze służy, pewnie kwestia przyzwyczajenia. To jest zupełnie inna Białowieża niż ja znam sprzed trzydziestu lat. Pełno barów, o, taki jak jest Sopot, kurczę, Brzeźno jakieś. Pełno barów, kempingów, no, restauracji, rumsów. O, aż żreć się chce. I pełno nazw żubrówka. I już jestem na właściwej ulicy, a tam jest wejście do Białowieskiego Parku. No właśnie. I teraz już jestem w domu. To jest ta ulica główna. I tam na samym końcu jest ta wieża, na której mam zdjęcia sprzed trzydziestu lat. Może kiedyś jak zmontuję film, to dorzucę właśnie jak wyglądałem, jak siedziałem tam. Taka prosta, prosta, prosta droga z domkami.
Komercja, komercja tam była wcześniej, a ja wolę te domki. Także o, to jest to, co lubię. Ta uliczka pięknie z góry wygląda właśnie tam z tej wieży, ale marzyło mi się zdjęcia z drona. No ale tutaj jest pełno wojska, kurczę, nie da się, no nie można się unieść, są zakazy. Zresztą mówię, aplikacja mi pewnie nie pozwoli. Trochę lata. Pięknie. Fajnie, co? No na pewno jest to piękniejsze i urokliwsze niż bloki. Zwłaszcza te dzisiejsze, że możesz sąsiadce rzucić z naprzeciwka solniczkę. No tu ktoś kolorem strzelił. <laughs> Fajne. Z balkonikiem. Pięknie. A mi się tu podoba. Jak ktoś nie był w Białowieży, to to jest właśnie sedno sprawy. Dwie sztuki. Banka. I to jest ta wieża, o której mówiłem. Przepiękny widok z samej góry, jak się wejdzie. O, grzmi już, grzmi. Trzeba gdzieś znaleźć schronienie. tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Kościół z białą wieżą. No właśnie. Wszystko do zobaczenia. No ja się tam nie wepsnę. Przejechałem dzisiaj pięćdziesiąt pięć kilometrów. Czekam na ciocię. I no grzmi, grzmi, grzmi. Stoję na razie w parku pod drzewami. Deszcz już leje. I właściwie na dzisiaj koniec, bo przecież nie wypada, żebym siedział i montował przy cioci film. Deszcz leje, przyjdzie. Pewnie posiedzimy przy herbacie i będziemy gadali, gadali, gadali. No, super, fajnie. Patrzcie. No co to się dzieje? Tu jeszcze było przed chwilą sucho. Byłem dumny z tego. Ale już liście coraz bardziej przemakają. No, już niestety, ale ja będę też mokry za chwilę. Płaszcz schowany w przyczepce. Pora może wstać i wziąć go. To mówię ja, Rafał. No. Dobrej nocy, <laughs> dnia, aury. Już wszystko mokre. Już leje się po mnie. No i po zawodach. A myślałem, że będę suchy.